Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj będzie bookhaul. E, powiedziałam, że dawno już nie było takiego filmu, ale pewnie jak zwykle był miesiąc temu, bo co miesiąc mniej więcej e, jakieś książki kupuję, ale tutaj będziemy mieć aż dwa zamówienia z czytam kropka p l i dwa niezaplanowane zakupy. Więc zacznijmy najpierw od tego pierwszego zamówienia właśnie z czytam kropka p l. E, zamówiłam trzy książki, z których dwie już przeczytałam, więc idzie mi dosyć dobrze. A dlaczego zrobiłam to zamówienie tak nagle? Bo byłam w kinie na filmie Pante, który według mnie jest inspirowany albo nawet oparty o dziennik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok Leopolda Tyrmanda i stwierdziłam, że w takim razie muszę przeczytać jakąś jego książkę, przede wszystkim właśnie ten dziennik, i chcę jeszcze przeczytać Złego i coś bym jeszcze dokupiła, więc od razu zrobię zamówienie, żeby czasem nikt mi tych książek nie wykupił. Więc kupi-, kupiłam właśnie dziennik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty. Jest to właśnie dziennik Leopolda Tyrmanda z tego roku. Ono obejmuje trzy miesiące. I kolejny film, który będzie na tym kanale, to będzie najprawdopodobniej właśnie recenzja tej książki, plus też opowieść o moich wrażeniach, jeżeli chodzi o film Pante. Więc tutaj nic już więcej Wam nie będę mówić. Mogę tylko powiedzieć to, że bardzo warto. I tutaj właśnie mam też Złego Leopolda Tyrmanda. Jak widzicie, to jest strasznie gruba książka, ale na pewno po nią sięgnę, bo proza mm, tego autora jest niesamowicie dobra. Jest bardzo, bardzo dobra, więc nawet jeżeli historia nie za bardzo mi się spodoba, to styl na sto procent. I ostatnia książka, którą sobie tak dorzuciłam, to Olga Tokarczuk, Prowadź swój pułk przez Kości Umarłych. Jak widzicie, też już ją przeczytałam, więcej Wam o niej opowiem w podsumowaniu miesiąca. Ale zgadzam się z tym, jak ludzie polecają ją jako pierwszą taką książkę właśnie Tokarczuk, bo nie jest zbyt skomplikowana, bardzo łatwo jest ją zrozumieć, <laughs> a słyszałam, że jeżeli chodzi o biegunów, to jednak jest trochę trudniej, więc jeżeli chcecie zacząć właśnie przygodę z Olgą Tokarczuk, to myślę, że mogę się dołączyć do tych głosów, chociaż no ja przeczytam tylko tą jedną, więc też dużo nie mogę powiedzieć o jej twórczości, ale więcej o tej akurat książce Wam opowiem w podsumowaniu. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o to zamówienie. Tutaj nie poszalałam za bardzo, <laughs> zamówiłam tylko trzy książki. I później kupiłam dwie książki po prostu będąc w centrum handlowym, bo byłam tam sama, mąż nie mógł mnie pohamować, więc no nie pohamowałam się i kupiłam dwie książki, bo były w promocji, więc czemu nie? I pierwsza z nich to Zgiń kochanie Ariany Harwicz. Jest to kolejna książka z wydawnictwa Pauza. Ja z tymi książkami mam tak trochę, że no nie... Z... To są przeważnie bardzo trudne książki właśnie, które wydaje to wydawnictwo. I tak samo jest z tą, ale więcej o niej opowiem też w podsumowaniu. Nie będę o niej robić osobnej recenzji, bo myślę, że, że nie dałabym rady. Tutaj muszę się przyznać, ale opowiem Wam o moich takich spostrzeżeniach.
I kolejne, co tutaj mam, to Sławomir Mrożek, Czekoladki dla prezesa, kolejny zbiór opowiadań. Trochę się bałam, bo jakby jest to um, inna seria tego samego wydawnictwa, tylko inna seria opowiadań, bo ja mam jakby opowiadania Mrożka z innej serii. Bałam się, że tutaj będą się pokrywać niektóre z tych opowiadań. Na szczęście tak nie jest. Ten zbiór e, też był bardzo dobry i też więcej <laughs> Wam opowiem w podsumowaniu, bo nie ma sensu tego robić w book haulu. E, ale no, jeżeli chodzi o Mrożka, to jest zawsze, zawsze dobry wybór. I ostatnie, co tutaj mam, to takie większe zamówienie z czytam kropka p l, moje powiedzmy miesięczne zamówienie, takie, które było planowane. Planowane jak planowane. Mam tutaj kilka bardzo, bardzo ciekawych książek, o których możliwe, że jeszcze nie słyszeliście. Przede wszystkim o dwóch, które tutaj mam na samej górze. Bo mam tutaj książkę Iwy Prochaczkowej Mężczyzna na dnie. I tę książkę kupiłam, bo po prostu zainteresował mnie opis i zainteresowało mnie to, że nigdy o niej nie słyszałam na żadnym kanale. Poprawcie mnie, jeżeli była ta książka u pani Ani, ale nie jestem pewna. Wydaje mi się, że nigdy jej nie widziałam. Jest to książka z takiego mniejszego wydawnictwa, więc stwierdziłam, że, że kupię, że zobaczę. To myślę, że może być trochę podobne do tej książki Młyn do mumii. Nie jestem pewna tytułu, ale pewnie pamiętacie, jeżeli mnie oglądacie dłużej. To był taki kryminał, um, który był właśnie zabawnym takim kryminałem. Mam nadzieję, że to będzie coś podobnego. Zobaczymy, jeżeli chodzi o opis, to yy, wydaje się właśnie taki dosyć zabawny. I druga książka, która kompletnie nie będzie zabawna, to jest yy, Lucjan Dan, nie będę Wam czytać nawet nazwiska, tutaj macie nazwisko, yy, Matei Bruniul. I to jest książka, um, może Wam na, y, przeczytam opis. Włosko-rumuński marionetkarz i jego lalka stają się ofiarami stalinizmu w Rumunii w jego najgorszym okresie. Opowieść o zbrodni i zapomnieniu, naiwności i miłości, nienawiści, wybaczeniu, o wyborze między życiem a prawdzie, y, życiem w prawdzie a konformizmem. No i stwierdziłam, że też no, spodobał mi się opis. Wydaje mi się, że to będzie dosyć trudna książka, ale ciekawa i też nie słyszałam, żeby ktokolwiek o niej mówił na BookTubie, więc jeżeli jesteście zainteresowani taką na przykład recenzją tej książki, to dajcie znać. Kolejne, co tutaj mam, to Niewyjaśnione, prawdziwe historie, których nigdy nie udało się wyjaśnić. I to jest książka Richarda MacLean Smitha, czyli autora najstraszniejszego podcastu świata. Ja tego podcastu nigdy nie słyszałam, ale po prostu jak zobaczyłam taką książkę o jakichś niewyjaśnionych tajemnicach, o jakichś dziwnych zaginięciach, wiecie, że ja lubię takie rzeczy, to stwierdziłam, że, że kupię i przeczytam. I też bardzo fajne, że tutaj jest kilka takich historii, nie tylko jedna. Chociaż nawet nie wiem, jakie to są historie, może nawet niektóre znam. Ale tutaj widzę, że nie ma wyjaśnione, jakie to są historie. No ale jak przeczytam, to będę wam dam znać. Jestem bardzo, bardzo ciekawa tej pozycji.
I kolejne, co tutaj mam, to Wirus paniki. Historia kontrowersji wokół szczepionek i autyzmu. I założę się, że to będzie bardzo kontrowersyjna pozycja. Czytałam kilka recenzji tej książki i no wiadomo, po której stronie autor stoi. Stoi po tej samej stronie co ja pewnie. Wątpię, żebym zrobiła jej osobną recenzję, bo nie chcę tutaj, żeby w komentarzach była jakaś dziwna burza, bo wiadomo, że jednej i drugiej strony nie da się pogodzić i żadna strona nie zmieni swoich, um, swoich teorii i swoich przekonań. Ale zobaczymy. Jak mi się spodoba, to na pewno w jakimś podsumowaniu miesiąca Wam o niej wspomnę. Kolejne to Ewa ze swych zgliszcz Anandy Devi. Kupiłam, ponieważ właśnie przeczytałam w tym miesiącu Zielone Sari, które wywarło na mnie bardzo, bardzo duże wrażenie. Jak wiecie albo nie wiecie, bo o tym już kiedyś mówiłam, to przeczytałam Zielone Sari mniej więcej do połowy i trochę mnie ta książka pokonała, ponieważ no, główna postać była bardzo złym człowiekiem i no, nie miałam już nawet ochoty o niej czytać, ale do, w końcu się wzięłam <laughs> za siebie i przeczytałam do końca i stwierdziłam, że no, tamta książka właśnie wywiera bardzo duże wrażenie na czytelniku, więc no, jest to bardzo dobra proza. No i stwierdziłam, że w takim razie kupię kolejną, tym bardziej, że jest to pisarka maurytyjska, co w ogóle nie czytałam żadnej innej książki właśnie pis- pisarki, która pochodzi z, z tej wyspy, więc stwierdziłam, że, że kupię. I mam dwie ostatnie książki. Pierwsza to Płuczki, Poszukiwacze żydowskiego złota, bo wszyscy polecają, bo stwierdziłam, że też chcę przeczytać bardzo kontrowersyjny temat, bardzo ciężki temat właśnie szukania złota w miejscach, gdzie byli chowani Żydzi, z tego co kojarzę, właśnie o to chodziło w czasach Holokaustu, bo przecież im się już nie przyda, więc no jest to bardzo, bardzo ciężki temat i dosyć krótka książka z bardzo dużym też, bardzo dużą czcionką, więc pewnie szybko ją przeczytam, ale podejrzewam, że na długo zostanie w pamięci. I ostatnie, Blade Runner czy Androidy marzą o elektrycznych owcach, bo zawsze chciałam przeczytać właśnie tę książkę. E, przeczytałam um, Ubika, właśnie Philipa K. Dicka i była to bardzo dobra właśnie e, fantastyka. To stwierdziłam, że w takim razie kupię kolejną, jeszcze szczególnie, że jest w tym pięknym wydaniu Rebisu. Niestety przyszła trochę uszkodzona obwoluta, która wygląda tak. Jest niesamowita. To są bardzo podobne wydania właśnie do wydań Duny, które też mam, tylko srebrne zamiast złote z grafikami Siudmaka, a ja Siudmaka też bardzo podziwiam i wszystkie jego grafiki są, są niesamowite, więc też mam nadzieję, że niedługo przeczytam. I to by było wszystko. Postaram się podnieść tutaj te wszystkie książki. Jest to wyjątkowo duży bookhaul jak na ostatnie miesiące, ale nawet dobrze mi idzie czytanie tych książek, bo już przeczytałam cztery z dwunastu, więc no jedna trzecia za mną. I to by było wszystko. Dajcie mi znać, które książki z tych, które Wam tutaj pokazałam, Was interesują najbardziej i co byście chcieli zobaczyć w najbliższych recenzjach. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!